Przede wszystkim gratulacje, bo ten dzisiejszy dzień, dwudziestego trzeciego września, jest dla Ciebie wyjątkowy, osiemnaste urodziny. No i nie mogłeś sobie lepszego prezentu zrobić, gol na jeden do zera.
No dokładnie, no, udało się strzelić e, gola, który otworzył wynik. Malutki prezent dla mnie. <laughs> No ale niestety to nie wystarczyło w tym meczu i zobaczymy, jak będzie dalej. No.
A wracając do gola, to była nagroda za akcję, którą rozpocząłeś. Biegłeś cały czas i, i dobiłeś skutecznie.
No tak, bardzo dziękuję, ale właśnie to jest to, że kiedy jednak kolega jest trochę lepiej ustawiony, to warto, warto spróbować tego. Ja jeszcze stwierdziłem, że, że może znajdę się w punkcie, który, w którym się znalazłem i opłaciło się to.
To jest na pewno coś, co szczególnie zapamiętasz, te osiemnaste urodziny i gol na jeden do zera, ale niestety końcowy wynik jest niesatysfakcjonujący. Dwa razy prowadziliście, jeden do zera, dwa do jednego. Co się stało?
No cóż, myślę, że trochę za mało komunikacji w obronie. Tam nasi koledzy niestety się nie połapali, nie porozumiewali, no i no głupie błędy po prostu, po których padły bramki dla przeciwnika.
Zagraliście dziś lepiej niż we środę z Polonią Warszawa. dwa do trzech porażka, szósta z rzędu. Może jest jakaś taka blokada psychiczna, że zaczynacie się bać, że no mimo dobrej gry, bo to nie było dzisiaj złe w waszym wykonaniu spotkanie, jednak zawsze coś szwankuje i przegrywacie.
No właśnie dosłownie nie wiemy, co się dzieje, ponieważ wychodzimy na każdym meczu zdeterminowani, chcemy wygrać, a zawsze coś nie załapie i pójdzie nie tak. Nie wiemy, czy to już później koncentracja, czy zmęczenie, ale na pewno musimy to zmienić, bo no, ta passa musi się skończyć wreszcie.
I tego życzę. Najbliższe spotkanie z Koroną Kielce, wyjazdowe, a tobie życzę no, lepszego <laughs> tego dalszego dnia i świętowania tych osiemnastych urodzin.
Dokładnie. Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Bardzo dziękuję.